Witam w kolejnym odcinku serii przymiotnikowej. To będzie przymiotnik perfumowy, chyba tak to nazwałam. Drugi odcinek. Na drugi odcinek wybrałam również zapach mainstreamowy, zapach raczej łatwo dostępny stacjonarnie. Marka, z tego co wiem, to jest marka dostępna stacjonarnie w Douglasie, Douglasie, Douglasie. I jest to Balmain. I już pokazuję. Już myślałam, że już coś strąciłam. Momencik. Tak, już mam. Jest to ten zapach Balmain Extatic, chyba tak to się wymawia, Gold Musk. Nie wiem, jak go tutaj ustawić, żeby go było widać. Może tak. <clears throat> Jeżeli chodzi o ten zapach i pasujące przymiotniki, to pierwsze skojarzenie zdecydowanie on jest kremowy. Powiedziałabym, że on jest taki też cielesny, to będzie druga cecha. Mm, miękki, trzecia. W tej swojej takiej miękkości kremowości jest taki wręcz aż balsamiczny, czyli czwarta cecha. Słodko-drzewny, czyli piąta cecha. Mocno wyczuwalny jest sandałowy w stylu wycofanego Zadig Voltaire for Her, unikatu, gdzie mamy przepiękny, taki niesamowicie trwały sandałowiec. Tutaj jest podobny klimat, to będzie chyba, liczę dobrze, piąta cecha, czyli sandałowy. No na pewno to kremowość to wynika też z piżma, czyli szósta cecha to będzie piżmowy. W tej swojej całej kremowości, piżmowości ma taki wydźwięk y, cały czas taki perfumeryjny, czyli to będzie chyba szósta cecha albo siódma. Oj, mam problem jednak z liczeniem. No przyjmijmy, że już szósta, najwyżej będzie więcej. Mm, także szósta cecha. Spauzuję na momencik. Y, siódmą cechą y, słodkawy, nie słodki, ale słodkawy, taki wynikający z słodyczy kremowości, słodyczy piżma, słodyczy y, sandałowca. Y, to będzie cecha szósta chyba, tak? Siódma, y, w tej swojej miękkości, takich właśnie szlachetnych drewnach, y, ma taki wydźwięk właśnie takich, y, takiego drzewno jesienny. Czyli siódma cecha, taki właśnie jesienny, ale tak z przymrużeniem y, oka. Ósma cecha w tym samym swoim klimacie jest kobiecy. Na pewno nie jest to zapach dziewczęcy, on jest bardziej kobiecy. Czyli to będzie ósma. Na dziewiątą, dziesiątą, jedenastą spauzuję. Powiedziałam, że, powiedziałabym, że ma w sobie dużo czystości, czyli dziewiąta cecha będzie czysty. Dziesiąta cecha mm, elegancki, a jedenasta cecha, nie wiem, myślę, myślę, jeszcze spauzuję.
E, jedenasta cecha. Powiedziałabym, że w tej swojej całej takiej kremowości, cielesności, takiej lekkiej, słodkawej drzewności, takim tym całym swoim, e, klimacie, ma taką właśnie taką świeżą przestrzeń. E, jest tak nieoczywiście świeży, czyli tutaj tak na przekór nadal bym tutaj wpasowała, że s-, ma w sobie taką jeszcze lekkość i świeżość, pomimo tego właśnie, e, tych innych klimatów, dlatego że te drewna nie są ciężkawe, to wszystko nadaje taki wydźwięk, bym powiedziała, kremowo-przejrzysty. Także dziękuję za uwagę. Jak ktoś zna zapach, koniecznie dawajcie znać. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób będzie aktywnych, w ogóle się uaktywni bądź utrzyma aktywność. Yy, także drugi odcinek również Mainstream Extatic Gold Musk. Dziękuję za uwagę.